Jakie zachowania męża nie są normalne? Czasami są to takie zachowania na pozór trudne do uchwycenia, kiedy twój mąż wydziela ci określoną, skromną sumę pieniędzy na zakupy, na utrzymanie dzieci. Ty wiesz dobrze, że to nie wystarczy, a on oczekuje od ciebie tego, że sobie poradzisz, tak, z taką niewielką sumą pieniędzy. Kiedy ciebie poniża, używa w stosunku do ciebie wulgaryzmów, kiedy odcina cię od twoich przyjaciół, od twojej rodziny, od twoich znajomych i nazywa to troską, tak? Tym, że pragnie stworzyć szczęśliwą rodzinę tylko z tobą i z waszymi dziećmi, a jednocześnie nie pozwala ci wyjść do koleżanki, nie pozwala ci spotkać się z twoimi rodzicami, bo chce, byście byli tylko sami ze sobą, stworzyli jedną wielką, szczęśliwą, kochającą się rodzinę. I przede wszystkim wtedy, kiedy cię uderzy, masz prawo na to się nie zgadzać. I też wiedz, że doświadczenie jest takie, że jeżeli uderzył cię jeden raz, jest wielce prawdopodobne, że drugi i kolejny raz podniesie na ciebie rękę. Też jeżeli podniósł na ciebie rękę, być może podniesie je też na dzieci. Takie zdanie ostatnio usłyszałam, że trzeba nauczyć kobiety, małżonki i nasze córki, że żaden bukiet kwiatów nie usprawiedliwi agresji, bo kwiaty można złożyć również na grobie. I nigdy nie zapomnę tego, jak rok temu byłam na pogrzebie matki piątki dzieci, która nie potrafiła wyrwać się ze środowiska przemocy. Mąż pobił ją tak, że zmarła. Natomiast za jej trumną szła jej piątka małoletnich dzieci. Masz prawo reagować na każde zachowanie, które jest naruszeniem twojej granicy, które przekracza twoją granicę emocjonalną, barierę psychiczną czy granicę fizyczną.